Witam was wszystkich w niedzielę. Dzisiaj sobie zrobimy typowo luźny filmik. Bez żadnych jakby, będę szczery, ważnych informacji, ponieważ pogoda temu nie sprzyja. Jest dzisiaj okropnie. Jakby mi ktoś powiedział, że wczoraj u nas było piętnaście stopni, to bym go dosłownie wyśmiał. W tej chwili mamy cztery stopnie, jest zimno, pada delikatny deszcz, więc na pewno kurom się to nie spodoba. Gdzie wczoraj na przykład mogły spędzić cały dzień fajnie na dworze, dzisiaj już na pewno z tego tak nie skorzystają. Wychodzą. Jest naprawdę brzydko. Niech sobie wychodzą. W sumie jeszcze mogą korzystać, bo jeszcze jest dosyć fajnie. Aż tak mocno też nie pada. Otworzymy sobie ozdobne na razie od tej strony. E, dzisiaj no niestety na pewno drzwi im zamknę. No. Boże, pozabijają się. Niech sobie wychodzą. No na pewno nie jest to fajna pogoda, żeby sobie wyszły na dwór. O, no i zresztą słyszycie, jak wieje. I znając życie, one długo nie będą siedziały na dworze. Durne młode koguty, które już w poniedziałek czeka los swoich braci. No niestety już za bardzo rozrabiają. Nie ma co czekać. E, Maniuśka. Mokry. Lucha. Tu sobie wypuścimy kolejne kury. Ja muszę odwinąć koc. Bo jest jeszcze koc, żeby wiadomo, tak zimno nie było. O. Brachemki czekają. Maniek, idź, bo ten się na ciebie rzuci. Bo nie przepada za twoim towarzystwem ostatnim czasem. Idzie cała ekipa pojedyncza. I ktoś zauważył, że jest nowa kura. Zgadza się, jest nowa kura. Są dwie nowe kury. Już da-, dosyć dawno, już tydzień są u mnie. Tu mamy tą. Barwy Hugo wie jakiej. W sumie wziąłem ją, bo nie miałem wyjścia. Bo były za tanie pieniądze i gościu je tylko sprzedawał razem. Nie wiem, czy wy uważacie, że to jest jakaś barwa, czy nie. Jest na pewno to Brahma. Niestety ktoś, właściciel poprzedni, uciął pióra przy nogach. Wodzu. I ta druga to jest ta. Ta tutaj to jest ta druga Brahma nowa. No wiadomo, wiecie co one tu robią? Czekałem na karmę kota. Ja im muszę tą miskę, co miałem na dworze z paszą, wrzucić do środka.
Żeby sobie tutaj dziubały, bo one dzisiaj będą na pewno cały dzień w stodole. <clears throat> Przepraszam. Przejdziemy sobie tutaj. Tu jest ta moja stara. Na pewno. Siedzi na jajkach. Znosi. Nie siedzi, tylko znosi jajko po prostu. Tu mamy kochinki. Ten to już musi się na mnie porzucać. Wiesiek mały. Ale ogólnie nie jest agresorem. Tu mamy dzieciaki. Głodne dzieciaki. Wiecie co, na początku pierw myślałem, że ten kurczak jest, te czarne są po ma... Marans, podkreślam, marans, moi drodzy, nie maran w języku niemieckim, tylko po polsku maran, żeby znów nikt się znowu nie czepiał, ale skoro wy się czepiacie takich, powiem szczerze, mało istotnych rzeczy, ja chyba czas najwyższy się wezmę czepiać za, za bardziej istotne rzeczy, moi drodzy. Yy, niektórzy chyba wiedzą o jakie. No, ale jeżeli ludzie są tacy szczegółowi, to ja też będę. Tak jak ja mówiłem, ja dużo nas, nas mówię w języku niemieckim, ponieważ tu poznałem pierwszy raz tą rasę, czyli na przykład Maran, w Polsce Marans. Tak to jest niestety. Ale no niektóre rzeczy to wypadałoby po polsku umieć pisać, co nie? Yy, więc to tak, kurczaczki, wszystko dobre, ja im zaraz dam jedzonka. Więc tutaj nie będziemy im przeszkadzać. Wejdziemy sobie do niosek, bo muszę coś sprawdzić. O, tak, koty oczywiście muszą być wszystkie. Znaczy nie do niosek. Aha, bo ja światło nie zapaliłem dzisiaj. <laughs> Nie do niosek, tylko do ozdobnych. Bo tu był mały kurczak wsadzony. A ja go nie widzę. Czy on wyszedł na dwór? Jest. Yy, wsadziłem go tu, ponieważ yy, tam go koguty męczyły i taki los go spotkał, że zostaje tutaj. Pan Brahma już jest picuś glancuś. Tu wielkie podziękowania dla Patrycji. Osoba będzie wiedziała, która, która mi bardzo dużo pomogła, jeżeli chodzi o tego pana. Niestety już go nie mogę trzymać w niewoli, bo by se zrobił większą krzywdę, bo zaczął skakać na siatkę. Więc yy, nie ma opcji, żeby był po prostu dalej zamknięty, bo by była gorsza krzywda niż jest. A po prostu też nie przesadzę, bo sobie odpoczywa. O, coś tu mi znowu kaszlają. Ale to się niestety zdarza. Dostaną... Akurat jutro jest czas na czosnek dla nich i ziółka. Więc jutro dostaną cioszki, czosnek i zióła. Więc powinno być dobrze. Ja sobie tu muszę... Ach. No ja wam teraz tu teraz daję widoki, co nie? Nie, ja, ja sobie po prostu przywiązuję sznurkiem te drzwiczki, bo przy takim wietrze akurat w tym mie- miejscu strasznie wieje. O. K- kaczuchy już są na dworze. To było pewne.
Yy, już sobie siedzą i poszła kaczka do nowego domku. Poszła kaczka do nowego domku. Tam ma nowy domek. I sobie tam poszła. Nie wiem, czy wiecie. Widzicie, tu jest wejście. Ja go tak trochę ukryłem, ale tu jest wejście. Więc niech sobie siedzi. Kaczorek pilnuje, to jest najważniejsze. O, patrzcie. O to mi właśnie chodziło, żeby te drzwi mi nie trzaskały. Dobra, moi drodzy, to w sumie będzie krótko, króciutki filmik na dzisiaj. Yy, od poniedziałku już znowu lecimy z filmami tematycznymi. Mam temat yy, szczepień i temat, który mnie trochę nurtuje jeden, bo tu chodzi o grupy na Facebookach. Chodzi o panie Silki i rozpoznawanie ich płci. Więc tego tematu też się podejmę, ze względu na to, że yy, mam silki i już wiem co nieco, jak je rozpoznać i na czym można się, za przeproszeniem, zgubić. Więc moi drodzy, pozdrawiam was serdecznie, życzę wam miłej niedzieli, życzę miłego oglądania, może nudnego dosyć filmu, yy, ale z takimi małymi informacjami codziennymi. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.